Dostaję ataku paniki zawsze wtedy, kiedy przejeżdżam koło lotniska. Wiem, dziwne, ale strasznie boję się latać samolotem.
Jednym z wyznań jest to, że mam totalną fobię na punkcie mycia rąk i myję je praktycznie co dziesięć minut po każdym, po każdej rzeczy, jaką robię w domu, po każdej czynności. Przez to mam zawsze suche ręce i używam jedną z ulubionych moich rzeczy w torebce jest krem do rąk.
Wyznania. E, powiem prawdę, zawsze śpię nago. Już tak jest niestety.
Chcę mieć jak największą mosznę. Wszyscy jakby starają się, żeby to było takie zgrabne i tak. Ja chcę mieć taką ogromną, taką zasiężną sakwę, taką, w, w której można utonąć wręcz, która będzie służyła też czasami jako poduszka dla różnych osób.
Nienawidzę arbuzów. Gdybym miał zdelegalizować jeden produkt spożywczy, to bym, to bym zdelegalizował właśnie arbuzy.
Całowałem się z dwoma dziewczynami naraz.
I'm sexy and I know it.
Ja jestem z tego dumny.
Zdarzy mi się beknąć przy moich asystentkach, ale one nie pozostają mi krewne.
Mam takie jak chcę, mogę ich nie mieć. To są moje, moje usta.
Mam elastyczne palce i na przykład mogę zrobić tak, mogę zrobić też tak i jak ktoś nie może tego oglądać, to bardzo przepraszam, ale no tak mam.
Kocham ludzi. Kocham ludzi, którzy nienawidzą mnie, ale ja i tak kocham.
Chciałbym wyznać Państwu, że wbrew oficjalnej opinii nie chciałbym iść w białej sukni do ślubu. Chciałbym mieć świetny garnitur od Toma Forda. Amen.
Masz to nagrane. Masz to nagrane, że zatrzymałem specjalnie? Chciałbym wyznać miłość. Kropka. Mojej żonie kochanej, Dominice. Najdroższej, najkochańszej na świecie. Dziękuję.
Ojej, ile dzisiaj wyznań! <laughs> Och, no dobra, i te najbardziej krępujące już nadchodzą. Mam płaskostopie.
Spociły mi się plecy.
Jadłam rybią spermę w Japonii. Okej, okej, nie śmiejcie się, to jest, e, to jest bardzo e, ekskluzywne danie tam, więc no.
Jak byłam młodsza, to e, wola, to jest bardzo głupie, ale wolałam e, um, umrzeć w wypadku samochodowym niż iść e, następnego dnia rano do tablicy. To było naprawdę chore. Ja, ja panicznie się bałam i, i jak na przykład moja mama wyprzedzała, to pierwsza myśl i jak moja mama wyprzedzała i widziałam jakiś samochód z, z drugiej strony nadjeżdżający, to pierwsza myśl, jaka mi przychodziła do głowy, to było właśnie: o, przynajmniej nie będziesz musiała iść jutro do tablicy na matmie, więc it was really f***ing bad.
W przedszkolu z kolegami jedliśmy trawę.
Nie paliliśmy, tylko jedliśmy.
Bardzo często ruszam stopami i, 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 i robię coś takiego, że... E, zresztą ja w ogóle pokażę, nie? Pokażę stronę buta. Robię coś takiego, że robię sobie tak. Po prostu siedzę i sobie tak robię, palc, robię, robię sobie tak palcami. I zawsze Martysia do mnie mówi: Jezu, co ty robisz z tymi nogami? A ja, no nie wiem, ruszam sobie.
Taki fun fact o mnie, od trzech lat wy, e, moja szczęka wypada tutaj ze stawów i ciągle mi się przemieszcza i czasami na przykład, na szczęście, na szczęście tak mi się zdarza bardzo rzadko i w domu, ale czasem zostanie mi na przykład tak i nie do końca wiem, co mam <laughs> zrobić, bo po prostu stawy mi się tak zatrzymują krzywo trochę. Przykra sprawa.
Modelki nie robią dwójek, nie dubią w nosach i, i nie pierdzą.